Hej, nasz serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Sword. No i tak, ostatnio zakończyłem grę na właśnie dzikich terenach. W dzisiejszym odcinku dalej zajmiemy się ich eksploracją. Zerknę tylko jeszcze na moje poksy, jak to one się tam mają. A mają się dobrze. To dobrze. No to tak. No cóż, może zacznijmy od złapania Quagsira, bo pewnie go nie mam. Tak, nie jest very strong looking. Teraz już bez problemu możemy łapać poksy do 35 poziomu. Więc jest luz. Dobra, 15. Dobra, siedzi. Dobra, co próbuję poznać Impression? Nie potrzebuję tego. Dobra, no to mamy Quagsira. No i dane za nim zostały dodane do naszego Dexa, więc jest to poks wodnoziemny. Ma on dosyć taką lekką naturę. Nie za bardzo dba, jeżeli uderzy głową w jakiś głaz lub w łódź, kiedy pływa. Więc mamy kolejnego nowego poksa. Oczywiście tutaj na dzikich terenach będzie ich całe multum. W sumie nie wiem, czy mam Wingulla. Sprawdźmy to. Dobra, mamy jeszcze Wingulla. Chociaż ten Quagsire był za zadziwiająco niskim levelu, więc sądzę, że poksy tutaj wcale nie będą na jakimś szczególnie wyższym. Dobra, mam ładny zapas Quick Balli. W sumie przydałoby się jakieś rajdy porobić, poodwiedzać te groty, pozgarniać właśnie łocy, żeby móc sobie jeszcze tych Quick Balli troszkę kupić, bo niestety nim będziemy mogli je kupować normalnie w sklepie, to minie naprawdę sporo czasu. Dobra, 66 punktów expa, no już różnica levelowa jest duża, stąd też takie groszowe sumy. Więc jest to Pokemon Mewa wodno-latający i nie poczytałem, co tam ciekawego. No i jeszcze miał Pretty Feather, który może być sprzedany za jakąś tam sumkę. W sumie to zejdę z roweru, a popatrzymy, co tutaj w trawie konkretnie jeszcze żyje. Dobra, Krabi. Jego to akurat chyba mam. Dobra, z tej walki spróbuję sobie uciec, chociaż nie wiem, czy będę szybszy, Hatina będzie szybszy, a chociaż no, różnica levelowa jest naprawdę duża, więc no nie powinno być jednak z tym problemów. Dobra, jeszcze ciekawe, czy Woopera mam. Też nie jestem pewien co do tego. Dobra, no dzisiaj sobie troszkę musimy pochodzić po tych dzikich terenach, bo w zasadzie to też jest poniekąd część gry, inaczej nie przejdziemy dalej. A zaskakująco niskie levele tutaj mają. Dobra, tu jest jeszcze Woopa. Czy ja mam Woopera w końcu?
Zaraz zobaczymy, czy mamy Woopera. Nie mamy Woopera. No to Woopera sobie złapiemy. No gorzej, jakby Quick Ball nie zadziałał, to wtedy musiałbym go osłabiać Tokejem i <laughs> kombinować. Choć z drugiej strony akurat te słabsze poksy to może i dobrze było osłabiać Tokejem. Dobra, w każdym razie mamy jeszcze Woopera, to jest właśnie niższa forma Quagsira. No, najpierw łapiemy ewolucję, później niższą formę, spoko. Dobrze, więc mamy Quagsira. Quagsire, więc to jest również wodna ryba, wodnoziemny. Ten Pokemon żyje w zimnych wodach. Opuszcza wodę w poszukiwaniu jedzenia, gdy na zewnątrz robi się chłodno. Okej, więc kolejny Pox jest już u nas. No i znowu Wooper. Wooper daje fałki do HP z tego co pamiętam, więc w sumie możemy go rozwalić. Dobra, z mojej strony leci... Użyjmy Psybeama. Powinien załatwić sprawę. No już pewnie niejednokrotnie o tym wspominałem, w zależności od warunków pogodowych różne poksy tutaj będziemy spotykali. Akurat w deszczową pogodę nie trudno się domyśleć, no są wodne. Tak, koniec Krabi? Tak, więc chyba na nic innego za bardzo nie możemy liczyć. De facto są też jakieś rzadkie poksy, na które jest mały procent, ale raczej nam nie będzie danych chyba tutaj już znaleźć. Dobra, chodźmy może gdzie indziej. Zobaczymy jeszcze jakieś te właśnie większe poksy, które gdzieś na luzie występują. W sumie można odwiedzić grotę, żeby zgarnąć sobie trochę łotców. Będzie na akurat jednego bola. No to troszkę słabe. Tam widzimy jakiś raid jest. Dobra, to mamy Stufful, Pidove, nic nowego. Oddish, też nic nowego. Dobra, kolejne 50 łotców. Oczywiście ilość łotców, które będziemy zgarniali z tych nieaktywnych, że tak powiem, denów, będzie później większa. Dobra, Garbodor. Ciekawe, czy on jest strong looking, czy nie strong looking. Very strong looking Garbodor. Oj, niedobrze. Ale zobaczymy, jak bardzo strong on to jest. No i 36 level. Jest szansa, że sobie z tym poradzimy. Spróbuję przynajmniej. Dobra, Body Slam w moją stronę. Zaboli. Mam nadzieję, że nie za mocno. O nie, jeszcze paraliż. Ale nie fart. Dobra, Psybeam. Ile to zabierze? No, za mało. <clears throat> Zdecydowanie za mało. Chociaż to się coś mi też dało, ale dobra. Co ja mogę wysłać do walki przeciwko temu? Spróbuję może Centiskorch. Może się uda. Dobra, leć mój robaczku. Dobra, Sludge Bomba. Uuu. Ale w sumie zabrało zaskakująco niewiele. Dobra, kolejny raz Sludge Bomba. No Garbodor jest szybką bestią. Dobra, jeszcze jeden cios jestem w stanie przetrwać. Zobaczymy, jak mój atak zadziała. Ciekawe, czy on ma Weak Armor, bo jeżeli tak, to byłoby spoko. <laughs> Ale nie ma. Dobra, Body Slam. Ale się trzymam, niestety znowu paraliż, kurde.
Dobra, jest to... Poparzony. Dobra, ale znowu muszę coś wysłać innego. Dobra. Tłoki. Jakbym użył Sludge Bomby, to będzie po Tłakeju, więc nawet nie ryzykuję jego wysłania. Wyślijmy Drednawa. Dobrze, kolejny Body Slam. Pewnie z moim szczęściem będzie znowu paraliż. No, nie tym razem. Ale dobra, Drednaw w sumie od razu mogę wysłać, bo był dużo lepszym wyborem. Jest nie dość, że odporny na Body Slama, to jeszcze na trutkę jako tak. Dobra, użyjemy może Water Gun. Toxic! Tak, wszystkie poksy będą miały jakiś stan. <laughs> Dobra, ale przynajmniej Garbodora rozwalę. No niestety jeden level za wysoki. Jeden level, który to on miał? 34, 6, już nawet nie pamiętam. Szósty, no. Kurczę, jeden level za dużo. No właśnie, tak to jest w tych poksach, że kurczę, jeden level za dużo. No i już. Dobra. 1400 expa, ale przynajmniej ładne, ładne, ładne sumki nam wpadły. Uuu, Dazzling Gleam. Dobra, to chcemy. Dazzling Gleam jest o wiele silniejszy aniżeli Disarming Voice, to dwa razy, więc na pewno to przygarniemy. No i dobra. To chyba nie pozostaje mi nic innego jak rozbić obóz, chociaż ewentualnie mógłbym jeszcze się pokusić na rajda. Tu jakiś poks też powinien się zrespić. I jest to Liepard, tylko ciekawe na jakim poziomie. Z tego co pamiętam, to chyba były dużo mocniejsze poksy. Na 30 którychś levelach, ale zobaczymy jeszcze rajda na co jest. Tu zgarniam przynajmniej więcej wattsów, bo całe 300. I jest to Soak. Dobra. Jaki poks będzie dobry na Soaka? Od pytanie. No, albo Centiskorch, albo Hatina. Pozostanę może przy Hatinie, bo mam odporność na ataki ewentualne walczące i niestety nie będę nikogo na razie zapraszał, no bo bardzo nie ma kogo. Ewentualnie mogłem poszukać kogoś online, ale na tej konsoli online'u nie mam. Dobra, robimy rajda na Sołka. Nie dlatego, że Sołka nie mam, <laughs> tylko dlatego, że możemy zgarnąć jakieś Exp Candy, jakieś TR-ki, więc warto. Dobra, i użyjemy tak, Max Mindstorm będzie mimo wszystko silniejszy, bo na to mamy stab. Dobra, więc Dynamaxujemy naszą Hatinę. Chyba po raz pierwszy. No cóż, połazimy, pospędzamy troszkę czasu na Wild Area w dzisiejszym filmie. I pewnie w następnym jeszcze też, bo wątpię, żebym w jednym odcinku ogarnął wszystko, co to jest do ogarnięcia. Dobra, ten dźwięk brzmiał strasznie dla moich uszu. Natomiast tak, Max Knuckle ze strony przeciwniczego Sołka prosto w Eevee'ego, który no na Focus Sashu trzyma się jakoś.
Dobra, dwa normalne poksy są w polu, no świetnie po prostu. Jeszcze atak mu się podniósł. Dobra, Eevee Round. Coś zrobiło. Z mojej strony Max Mindstorm, który zrobić powinien dużo więcej. O tak. Dobra, pewnie zaraz aktywuję tarcze ochronne. Dobra, Psychic Terrain. W polu, więc Helping Hand chyba nawet nie wsiądzie, bo blokowane są priorytety. Dobra, Giga Impact. Snorlax pięknie rypnął, ale nie będzie mógł zrobić nic w kolejnej turze. A Buffet kontra, no ale on nie został zaatakowany, więc na nic się to nie zdało. Dobra, nie zakłada, znaczy nie robi tarczy Soak. Wow, Snorlax na hita. Grubo. Ale to oznacza, że on może uderzyć jeszcze z dwa razy, a to już byłoby słabsze troszeczkę. Dobra, Eevee Round. Błagam, nie zakładaj tarczy. Max Mindstorm. Chyba te dwójki jeszcze nie zakładały tarczy, dopiero późniejsze. Dobra, w każdym bądź razie udało nam się rozwalić Soaka. Czy opłaca mi się go łapać? W zasadzie... Co mi szkodzi? Mogę użyć jakiegoś zwykłego Pokeballa, mam ich dużo, są tanie, więc można rzucać. Z tą gwarancją złapania, no to może tak nie do końca, jak mówiłem, bo jednak bardzo rzadko, ale może się zdarzyć, że coś się uwolni, ale tak na 80-90% rajdów, w których brałem udział, się wszystko łapało bezproblemowo. <clears throat> Dobra, także mamy Soaka. No i fajnie. Dobra, także Soak złapany. Dostałem Candy M i S-ki, bo to w sumie drugi poziom plus 2 TR-y, trochę Berry i Dynamax Candy. Nie wiem, czy mówiłem o Dynamax Candy. Dynamax Candy podwyższa nam poziom Dynamaxa, przez co później w Dynamaxie zgarniamy więcej HP. Tak to działa. No dobra, tu też mam kolejnego rajda i też nie wiem, czy o tym mówiłem, ale pewnie tak, że poksy są poleczone, te, które brały udział w rajdzie. No i w sumie zapomniałem wziąć itemka od Linoona. Tak jest, widzę, że tu jest też kolejny rajd. No trochę tutaj czasu spędzimy, jest też Corviknight. To pamiętam, że poksy były na za wysokich levelach, bo miały akurat 36. No więc tutaj nic nie ogarniemy, ale zobaczmy, co mamy tutaj. Znowu 300 wattsów i tu jest ten Cufant. Dobra, więc ja będę chciał switchować Pokemona oczywiście na coś, co będzie dobre. Centiskorch będzie dobry. No i no nie zapraszamy niestety nikogo, ale mam dobrego poksa do walki. I też się podleczy. Dobra, więc tutaj w grupie walczymy z Cufantem. W sumie chyba nie mieliśmy okazji go złapać. On występuje na dzikich terenach. Ewentualnie jeszcze na którejś ścieżce można było go znaleźć.
Dobra, w każdym bądź razie energia Dynamaxu i lecimy. Dynamaxujemy i Max Flare. No i jak pewnie zauważyliście, w walce z liderem ten miał Gianta maxowego Centiskorcha. No i fakt faktem takowego też można zdobyć. Gianta maxowe Pokemony możemy, albo są jakieś specjalne Pokemony właśnie typu Pikachu, Eevee, które możemy dostać. Lub na przykład możemy też znaleźć Dynamaxowe boxy właśnie na rajdach. Tylko to są już takie specjalne rajdy, które bardzo, bardzo ciężko jest zdobyć, znaczy no trafić na nie, może tak. Dobra, atak w <laughs> o, na hita padł, kurde. No to nieźle przywaliłem. No tak, to słoneczko już się raczej na nic nie zda. Dobra, łapiemy Cufanta. Pokeball myślę, że raczej da sobie radę. Dobra, próbujemy szczęścia. Pokeball i leć! No, zawsze troszkę jakiś rajd ogarniemy. I kolejne wpisy do deksu. Dobra. I siedzi, dobra, mamy Cufanta. Fajną ewolucję. Zastanawiam się, czego nawet nie trenować. Dobra, dostaliśmy no nie za wiele tych candiesów i wszystkiego. Jeden TR Flash Cannon. Dobra, w każdym bądź razie dane zostały dodane do Pokédexu, więc Cufant jest to właśnie jakby taki miedziany Pokemon typu czysto stalowego. Kopie w ziemi jakby swoją taką trąbą. Zawsze jest bardzo silny, jest w stanie nosić ładunki powyżej 5 ton bez żadnego problemu. Tak więc bardzo ciekawy poks. No ale dobra, co do mojej drużyny to jeszcze się zastanowię, czy ja będę go chciał. Dobra, tu jeszcze w sumie możemy coś zgarnąć. Tu pewnie jakieś itemki jeszcze gdzieś leżą, jak się podjedzie bliżej. Albo i nie. Uuu, specjalny rajd się pojawił. Widzicie właśnie ten promień? To oznaka, że może tam być coś wyjątkowego. Dobra, Corviknight może być za mocny dla mnie jeszcze. Natomiast specjalnym rajdem nie pogardzę. Teraz zerknę jeszcze tylko, czy poksy tutaj też są za mocne, czy nie są za mocne. Nie, nie są za mocne. O, a to w sumie spoko, bo Palpitoada nie mam. Tak samo jak Glooma. Także tutejsze poksy można by jeszcze połapać. Dobra, w dzisiejszym odcinku robimy jedną wielką łapaninę. Nawet jeszcze nie ruszyłem dalej w dzikie tereny, a to już tyle nowości. Wow, się uwolnił i tak szybko. Dobra, round w moją stronę. Dobra, trochę przywaliło. Dobra, to ja mu też teraz przywalę. Wypróbuję nasz nowy atak Dazzling Gleam. Oczywiście będę wolniejszy, tym bardziej, że Palpitoad może mieć umiejętność Swift Swim. Uuu, to jeszcze wypnie bardziej, bo jest deszcz. Będę musiał chyba wysłać mojego Grookey'a. No ale to z drugiej strony będę mógł go poosłabiać troszeczkę False Swipe'em ewentualnie. Dobra, leć Grookey.
Nie wiem, też ten Liepard, który tutaj krąży, na którym jest poziomie. Jak na miarę takim niskim, to można spróbować go złapać. Dobra, zastanawiam się teraz, jakiego ataku powinienem użyć. Mam dosyć wysoki poziom, więc mogę na razie użyć jeszcze Knockoffa. Oczywiście nie Razor Leafa, bo to będzie za mocne. Wow, na pewno ma Swift Swima, bo normalnie Palpitoad nie byłoby szans, żeby był szybszy od Thwackey'a. No od Hatiny no trudno, żeby coś nie było szybsze. No natomiast w tym przypadku no. Jeszcze Mud Shot. No tak, ale jest spoko, bo robi mi tyle co nic. Zaraz jedziemy na specjalnego rajda. Na specjalnym rajdzie mamy większe szanse na to, że Pokemon będzie miał wyjątkową umiejętność, plus można też trafić właśnie Giantamaxy, ale to musiały być wielogwiazdkowe rajdy. A do takich jeszcze nie mamy dostępu. Oczywiście w miarę z progresem gry dostajemy dostęp do lepszych rajdów. Dobra, Palpitoad osłabiony, no to teraz spróbujmy go złapać. Może na razie zwykłym Pokeballem. Tylko że jeszcze nie mam żadnego ruchu, którym mógłby na przykład uśpić przeciwnika czy coś, bo to ułatwiłoby mi łapanie w dużej mierze. Wow, fly! No, nie, fight, nie fight, tylko catch. Great Ballem spróbuję. No złap się, Palpitoadzie 1. O, crit catch będzie. Powinien się złapać. Oczywiście crit catch nie ma też gwarancji na złapanie, ale ma bardzo duże szanse, także udało się złapać, ale z wielkim trudem, jejku. Dobrze. W każdym razie mamy kolejny nowy wpis w deksie, a to oznacza, że tutaj jeszcze właśnie Glooma można złapać. W każdym razie to Pokemon wibrujący, wodnoziemny. Osłabia swoją ofiarę falami dźwięku, które przyprawiają przeciwnika o ból głowy. Wtedy wykańcza je jakby lepkim językiem. Okej, więc brzmi to groźnie. Dobra, jeszcze był tu Gloom. O, Gloom, czyli wyższa forma Oddisha. Fajnie, bo jakby się złapał Quick Ballem, bo wolałbym nie bić się Hatinką, gdyż Hatinka no ma mało HP. Więc proszę cię, złap się. Złap się, Gloomie 1. I raz, i dwa, i trzy, i jest. Dobrze, mamy Glooma. No i fajnie. A skoro złapałem tu aż dwa nowe Pokemony, to znaczy, że będzie ich jeszcze więcej. No dobrze, no to tak, znowu trochę punktów expa. Można to właśnie fajnie grindować punkty expa na Wild Area. No i mamy Glooma również Pokemona chwastowego, trawiasto-trującego. Jego wydzielina emituje straszliwy odor. Straszliwy zapach jest wyczuwany z ponad mili. Czyli no z dosyć dużej odległości, niemal 2 kilometrów, jakby tak na polskie przeliczyć. Kuzina i Palpitoad. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze, bo ja z tej walki nie będę mógł uciec w normalny sposób. Będę musiał jakieś kombinacje alpejskie tutaj wyczyniać. W sensie no wysłać coś, co jest szybkie, no może Linoone w sumie być. No i jakoś spróbować zwiać.
A jak to ma Swift Swima, to może być z tym słabo. Dobra, Fly, no to robi tyle co nic akurat. No dobra, jak nie ma Swift Swima, to może uda się. Dobra, udało się, spoko. Dobra, zwiałem od Palpitoida. Trzeba zejść z roweru, bo rower tutaj zbyt niebezpieczny jest. Co tu jeszcze tak na dziko występuje? Stanki! Nie wiem, czy złapałem Stankiego, czy nie. W każdym bądź razie jest to Pokemon trująco mroczny. Nie, nie mam Stankiego i ma dość niski level. Więc złapanie go nie powinno być jakimś kłopotem. Mogłem go nawet bez problemu wykończyć, myślę, moim Dazzling Gleamem. De facto mrok jest podatny na Fairy, ale z kolei trucizna to rezistuje, więc będzie na normalnie efektywny. No ale dobra, mamy Stankeya, no i Tłoki i Centiskorch zgarniają poziom. Coś nowego poznają? Nie. Jeszcze trochę i Tłoki też będzie mi ewoluował. Natomiast mamy kolejny wpis w nowym deksie, jest to Pokemon Skunks trująco mroczny. Ze swojego jakby powiedzmy tyłu wypryskuje strasznie śmierdzącą cieczą w przeciwnika. Jeżeli wyleci w jego twarz, to albo celują w twarz i są w stanie nawet wystrzelić ją na 16 stóp, co oznacza chyba nawet parę metrów. W każdym bądź razie no Pox dość niebezpieczny. Dobra, co dalej? Grabin. Nie wiem, czy Grabina mi się udało złapać do tej pory, chyba nie. Grabin z kolei jest Pokemonem czysto robaczym, który ewoluuje z kolei w fajnego robaczo-elektrycznego Pokemona, jakim jest Vikavolt, a jeszcze pomiędzy Charjabug. Więc sobie wszystkie te Pokemony można złapać na Wild Area, więc no, nie ma za bardzo sensu nawet go expić. No ewentualnie do Charjabuga, bo Vikavolta to jest łatwo znaleźć dosyć. Na rajdach też się pojawia dosyć często. No więc mamy Charjabuga. Nie, znaczy Grabina raczej. Dobra, jest to Pokemon larwa typu czysto robaczego. Jego naturalnym przeciwnikiem jak Rookidee raczej nie ryzykują starcia albo bycia złapanym w jego właśnie duże szczypce. Okej, dobrze. No to tak, coś jeszcze nowego tutaj znajdę? Chyba już nie. No jest jeszcze Tempo. Z tym, że Tempo może mi trochę zaszkodzić, jeżeli faktycznie ma Swift Swima. Nawet chyba nie musi go mieć, żeby być szybszym ode mnie. Dobra, spróbujemy Psybeam. Round przeżyje. No to mam bardzo niski level. Dobra, trzymam się jakoś. No to Psybeam. Chyba to wykończę. Tak jest. Dobrze, tempo padł, ale tam widziałem jeszcze Dewpidera. A Dewpidera próbowałem... Zaraz nie pamiętam, czy go złapałem, czy nie. No, można podejść zobaczyć. Dewpidery sobie chodzą... A nie, to nie są Dewpidery.
No dobrze. No to skoro nie są to dupe to zobaczmy jeszcze tu jakieś itemki. Mamy Balm Mushroom, który możemy sprzedać za jakieś pieniążki. Mamy jeszcze Revive, spoko, oby się nie przydał. No i dobra, lecimy na tego specjalnego rajda. W sumie jeszcze chciałem zobaczyć ten Liepard, na którym jest level. On jest very strong looking, czy nie jest very strong looking? Nie, nie jest very strong looking, co oznacza, że mogę się pokusić na jego złapanie. Tylko że problem jest w tym, że jeżeli się by nie złapał, oj, to bida będzie. <laughs> Dobra, spróbujmy. Liepard jest wyższą formą Purrloina, oczywiście jest to również Pokemon mroczny i raz, i dwa, i trzy, i jest, pięknie. Quick Ball. Najlepszy ball, jaki chyba wymyślili. <laughs> Dobra. Ja no, oczywiście Master jest jeszcze lepszy, tak, ale po Masterze Quick Ball najlepszy. Dobra, mamy Lieparda jeszcze. Jest to okrutny Pokemon typu mrocznego. Nie daj się zwieść jego elegancki i wspaniałemu futru. Jest to dosyć humorzasty i agresywny Pokemon. Okej, więc mamy jeszcze Lieparda, czyli naprawdę na łapie tych monów w dzisiejszym odcinku od groma, że tak powiem. No i tu jeszcze mamy specjalnego rajda, na którym możemy złapać Drapiona. Wow, i teraz tylko jakiegoś poksa dobrego na Drapiona, a ja pewnie takowego, chociaż no nie mam właśnie, o to chodzi, że nie mam. Drednawa można by spróbować, albo Centiskorcha, nie wiem, co będzie lepsze. Centiskorch jest mniej wytrzymały chyba. Ogólnie Hatina też nie jest za dobrym monem. I tu już jest trzygwiazdkowy rajd, więc może być grubo. No ale dobra, wyślemy do walki może Centiskorch, Drednaw, kurde, nie mogę się zdecydować. Wyślę Centiskorcha. Tak, przywołamy słoneczko, myślę, że to będzie dosyć dobre. No i oczywiście nie zapraszam nikogo, bo nikogo w pobliżu nie mam. No ale dobra, ciśniemy. Miejmy nadzieję, że moi sprzymierzeńcy będą mieli dobre poksy, ale już widzę, że chyba za dobrze to nie będzie. Bo coś czuję, że ten młody ma chyba Magikarpia. Drapion jest wyższą formą Pokemona, jakim jest Skorupi, którego chyba jeszcze nie mieliśmy okazji spotkać. Zresztą nie, nie mam Magikarpia. O, to dobrze. To bardzo dobrze. No nie no, w sumie nawet nie najgorsze mony mamy. Więc miejmy nadzieję, że przeciwnicy będą, znaczy przeciwnicy sprzymierzeńcy będą mieli w miarę dobre poksy. Z mojej strony leci Max Flare. No i myślę, że ze słoneczkiem jakoś to będzie. Dobrze. Dynamaxing! Dobra, zobaczymy. No już powoli mi się też czas odcinkowy kończy, ale dokończymy tego rajda chociaż. No i oczywiście właśnie jak mamy ten promień różowy z tym oplotem takim energii, to wtedy właśnie też jest szansa na Pokemona Gianta maxowego. Max Ooze to jest ten trujący. I załatwiło to Hawlucze na hita. Oj, niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra, a podbiłem jeszcze specatak. Pytanie tylko, czy on z niego korzysta, czy nie. No i oczywiście rajd się kończy, jak minie 10 tur lub rozwali nam 4 Pokemony, także no jest wow, grubo. Dobra, Max Flare z mojej strony.
Nie wiem, czy damy radę temu Drapioonowi, chociaż mój atak zabrał sporo. No i do tego jeszcze będzie słoneczko i jest, widzę, szansa. Szkoda, że Hawlucha padł, bo on akurat mógł trochę pomóc. Dobra, teraz mój Max Flare powinien być jeszcze mocniejszy. Dobra, niweluję zmiany statystyk, ale to akurat raczej nazbyt się nie zda. Max Darkness w Jolteona, o nie, to pewnie go załatwi. A jak? Kurde, kosi poksa za poksem, nie? Moi sprzymierzeńcy mają za słabe Pokemony. No i to jest akurat słabe. Dobra, padły już dwa. Jeszcze tylko dwa mogą paść. Dobra, Max Flare. Dobra, na słoneczku zabrało trochę więcej. Poison Jab. Ale czemu to Poison Jaba używa? Jejku. Dobra, powraca do walki Hawlucha. On też jest w zasięgu jednego strzału, niestety. Dobra, ponownie Max Flare. To już mój ostatni atak tak naprawdę będzie, bo teraz... Wow, rypnął mi nawet zwykłym bite'em. Feather Dance, bardzo dobrze, obniży mu to atak. Dobra, czyli raczej z fizycznych korzysta. Dobra, Max Flare. Ostateczny atak Max, bo Dynamax niestety, ale trwa tylko 3 tury. No i narzuca tarczę. Niedobrze. Dobra, Poison Jab. Zbije to jedno z tarcz. Cios krytyczny, no to akurat tam dużo nie dało. Dobra, Cross Poison. No i bardzo dobrze, że używa takich cienkich ruchów. Dobra, i tury koniec. Dobrze. Raczej może nie za dobrze, ale wszystkie poksy wracają, więc może uda nam się pozbijać te tarcze. Jak rozbijemy mu tarczę, to wtedy obniżą mu się defensywy. Więc pod tym względem będzie akurat spoko. Dobra, Poison Fang. Fajnie, że nie używa swoich Dynamaxowych ataków. Ale otruło to Jolteona. Dobra, Swift. Następnie Wing Attack. Dobrze, więc teraz jak rozbite ma tarczę, trochę HP mu będzie. No i spadną mu też defensywy, dzięki czemu mój atak będzie w stanie zabrać sporo. Może nie tyle co Dynamaxowy, ale no... A jednak. Dobra, jeszcze Qwilfish Poison Jab. Dobra, jest prawie martwy. Tak naprawdę... Cross Poison we mnie. No nieładnie, nieładnie, drapionku. Dobra, ale widzę, że jest już niemal martwy, tak więc powinniśmy dać mu rady. Venom Shock. No to akurat chyba wykończy Jolteona. Miejmy nadzieję, że jeszcze nie przyatakuje, bo to już był trzeci poks. Jeszcze jeden i będzie po nas. Flying Press. No jeszcze raz czymś trzeba uderzyć. Zajmuj. Pięknie. Dobra, pokonaliśmy Drapiona. No i dobra, teraz trzeba go złapać. Nie wiem, czy użyć lepszego jakiegoś bola. Spróbuję może Greatem.
Fajnie było go złapać, w końcu go nie mamy. Dobra, i tym oto rajdem zakończymy chyba nasz dzisiejszy odcinek. Zobaczmy jeszcze, czy Drapion nam się złapie. Mamy pierwszy typ trujący, więc trujący... W zależności od pierwszego typu mamy TTR-ki. Tak więc jakieś trującego typu ruchy powinniśmy dostać. No jest to trójka, więc Candy M-ki będą i S-ki. L-ki chyba zaczynają się dopiero na czwórce. Bo są ogólnie nawet i piątego poziomu. A nie, L-ka jeszcze, jednak dostałem U. O, i Gianta Mix. Też jest spoko i dwa TR-ki trujące, Poison Jab, Sludge Bomb, fajnie. Parę wartościowych itemków. Jest git. Dobra, tak więc udało nam się złapać Drapiona. Jest to właśnie ogromny skorpion typu mroczno-trującego. Jego trucizna jest bardzo silna, jednak rzadko jej używa. Ten Pokemon preferuje fizyczną siłę zamiast trucizny. Po prostu wpada w wściekłość i ma siłę, którą jest w stanie nawet rozwalić samochód. Okej, więc mamy Drapiona. Spoko. No dobrze, także Pox złapany. De facto dobrze byłoby się jakoś podleczyć, bo niestety moje poksy nie mają się za dobrze, więc można by rozbić jakiś obóz, no ale to tym może zacznę kolejny odcinek. Dzisiejszy, moi drodzy, to będzie już wszystko, tak więc ładnie zrobiliśmy parę rajdów, nałapaliśmy dużo nowych Pokemonów, tak więc eksploracja dzikich terenów na całego. Tak więc jeśli chodzi o dzisiejszy film, to będzie już wszystko, więc ja z wami żegnam i do usłyszonka w kolejnych filmach serii, w którym to dalej będziemy przemierzać te dzikie tereny i udam się do tamtego miasta, które tam przed nami widać, czyli właśnie do Wydon. Dobra, dzisiaj to będzie wszystko. Ja z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!